Kampania samorządowa jest taką okazją do robienia pewnych rozliczeń, bo chciałbym zauważyć, że na budowie Stadionu Narodowego były tam przekręty idące raczej w miliardy niż w setki milionów, ale jak się doda wszystkie orliki w kraju, to też będzie niezły, niezły przekręt. Po to zresztą są te orliki zrobione, żeby również lokalni działacze rządzących partii mogli się nakraść. Także obawiam się, że, znaczy pewien jestem, że w tych wyborach zostaną powyciągane rozmaite grzeszki rozmaitym ludziom. Samorządy powinny działać w miarę uczciwie. Nie będzie czystej uczciwości, powiedzmy sobie jasno, ale powinny działać w granicach przyzwoitości. To, co się dzieje w samorządach w ogóle, no to woła o pomstę do nieba. I ja myślę, że nasz kandydat będzie w stanie ogarnąć to wszystko i dlatego się broni obecny układ, bo kandydaci, którzy nie są uwikłani w żadne układy, są groźni.